I Fundację Rak'n'Roll. Fundację, która od lat zmienia schematy myślenia o chorobie nowotworowej, działa na rzecz poprawy jakości życia chorych na raka i wspiera te niekliniczne, ale nadal ważne, bardzo ważne obszary ich życia. Dzisiaj zaczniemy takim pytaniem, czy życie po chorobie onkologicznej może okazać się trudniejsze niż w trakcie leczenia? O tym porozmawiam z Martą Bednarek, cześć, twórczynią programu I po raku w Fundacji.
Cześć.
No właśnie, jak to jest z tym życiem po raku?
Ono na pewno jest inne.
Mhm.
Czasami nie jest takie, jak sobie wyobrażaliśmy i diagnozuje się, określa się, że mniej więcej u 25% ozdrowiałych chorych, czyli tych, którzy otrzymali informację, że ich choroba jest już czasem przeszłym, czyli są w remisji i teraz mogą cieszyć się tym swoim zdrowiem na nowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Diagnozuje się zespół stresu pourazowego, różnego typu zaburzenia adaptacyjne i oni nie potrafią tak po prostu wrócić do tego życia i udawać w cudzysłowie, że nic się nie stało.
Mhm.
I mierzą się z różnymi objawami, o których pewnie sobie za chwilę porozmawiamy, więc to życie na pewno jest inne, czasami jest gorsze, ale nie oznacza to, że musi tak zostać na zawsze.
Mhm. No właśnie, bo zamiast tej takiej radości, euforii, która nam się może pewnie kojarzyć z informacją o tym, że już jest po chorobie, pojawia się smutek, pojawiają się trudne emocje, pojawia się, no właśnie, taki lęk, strach, co jeszcze?
Lęk. Myślę, że ile ludzi, tyle tych emocji, ale tak naprawdę te zaburzenia adaptacyjne są związane z takimi emocjami, czyli tymi negatywnymi, które nie pozwalają nam wrócić do pełni aktywizacji społeczno-zawodowej.
Mhm.
My mamy jakieś blokady, jakieś właśnie lęki w wyjściu, nie wiem, do znajomych, w rozmowach na temat choroby czy tego, co czuję.
Mhm. Mhm.
Czujemy się wyobcowani, czujemy się winni. Mówię my, bo sama jestem byłą pacjentką onkologiczną, ale utożsamiam się z tymi ludźmi, zresztą spędzamy z nimi w fundacji na co dzień dużo czasu.
Mhm. Mhm.
Tak jak powiedziałam, to są bardzo indywidualne emocje, ale łączy jedno, to, że ci pacjenci czują się wyobcowani i czują się pozostawieni sami sobie. Im się wydaje, że powinni się cieszyć, że powinni skakać do góry z radości.
Mhm.
Ich rodziny często ciągną właśnie, no to proszę, tu już teraz odkurzaczyk, mopik, praca, wracaj, wracaj, tak, no przecież jesteś zdrowy, zdrowa, o co ci chodzi.
Mhm. Wracamy do normalnego życia w cudzysłowie, tak.
No a pacjent czuje, że w środku coś nie gra, w środku jakoś tak najchętniej to bym się zakopał pod kołdrę i nie wychodził, bo jeszcze, nie daj Boże, się będę musiał zmierzyć właśnie z tymi trudnymi emocjami.
Mhm.
No i wtedy z odpowiedzią przychodzimy my z programem I po raku.
Mhm. No właśnie, ale jeszcze chcę tak podrążyć, bo dlaczego tak się dzieje, że u części z tych pacjentów pojawiają się te trudne chwile, trudne emocje?
To bardzo prosto jest odnieść do innych wydarzeń z życia człowieka, które są zagrożone śmiercią.
Mhm.
Nie ma co się oszukiwać, że choroba nowotworowa, mimo tego, że jest częścią naszego życia, że coraz więcej chorych zdrowieje i może być tylko etapem, przez który się przechodzi, jest chorobą, która jest zagrożona śmiercią.
Mhm. Mhm.
I o ile nie dziwi nas, że żołnierz wracający z misji wojennej czy może mieć te trudne emocje i ma wsparcie psychologiczne, o ile nas nie dziwi, że tym wsparciem psychologicznym są objęci strażacy, policjanci, Czy no nie wiem, no jakiekolwiek osoby, ofiary wypadków drogowych, których życie było zagrożone, o tyle nikt nie wpadł na ten pomysł, żeby objąć takim wsparciem osoby, które mierzą się ze śmiertelnymi chorobami.
Mhm. Mhm.
I to są nowotwory, jak zapewne też inne jednostki chorobowe, natomiast no my w Rak'n'Rollu zajmujemy się konkretnie nowotworami. My się spotkaliśmy kiedyś z psychiatrą, profesorem Bartoszem Łozą i on powiedział, że nie da się tak po prostu schować karabinu po wojnie do szafy i napić się herbaty.
Mhm.
I to jest taka chyba najlepsza metafora, najbardziej obrazująca to, jak to wygląda.
Mhm.
Mogą się pojawiać właśnie tutaj te zaburzenia adaptacyjne, może się pojawiać zespół stresu pourazowego, jego się diagnozuje minimum pół roku po tym doświadczeniu traumatycznym. I to nie oznacza, że ten pacjent do końca życia będzie musiał z tym żyć.
Mhm.
Natomiast jest to przeszkoda, którą należy pokonać i w której należy pacjentowi pomóc.
I wtedy pojawiacie się wy z programem Cali na biało albo na czerwono, z programem I po raku.
Tak, cali na biało. Albo na czerwono. Mhm.
Opowiedz proszę o tym programie.
W tym momencie rekrutujemy tak naprawdę już do 8. edycji, czyli te 8 lat temu stwierdziliśmy, że nie można tak tych pacjentów zostawić.
Mhm.
Owszem, oni w trakcie choroby mogą korzystać ze wsparcia psychoonkologów, w różnego rodzaju ośrodkach czy szpitalach są tacy specjaliści, nawet w ramach kontraktów z NFZ-em, ale później tak w zasadzie są pozostawieni sami sobie. Trafiają pod opiekę lekarską na 5 lat, mają tę kontrolę najpierw raz w miesiącu, potem raz na kwartał, raz na pół roku, raz na rok. Daj Boże, żeby byli przez cały ten okres zdrowi.
Mhm.
No i w zasadzie dziękuję, do widzenia, jest Pani już zdrowa, proszę bardzo sobie iść i żyć.
Mhm. Proszę sobie radzić.
Tak, proszę sobie iść i żyć.
Mhm.
No i do tego dochodzi też rodzina, czy jacyś tam nasi bliscy, którzy się bardzo cieszą, bo to jest świetna wiadomość o tym, że jesteśmy zdrowi, ale okazuje się, że to marzenie tego człowieka z tego czasu choroby, o tym, żeby otrzymać tę informację o tych pozytywnych wynikach, no ono się spełnia, ale tak nie do końca ja to czuję.
Oczywiście. Mhm.
To jest tak trochę, mam wrażenie, jak człowiek całe życie o coś walczy, nie wiem, z różnymi chorobami, z jakimiś innymi przeciwnościami losu i nagle to coś, o czym marzył, się spełnia, a się okazuje, że to tak nie smakuje, jak sobie to wyobrażałem.
Mhm. I pojawia się frustracja, że to nie jest tak, jak się...
I pojawia się frustracja, pojawia się poczucie winy, pojawiają się wyrzuty sumienia, no wiele tych takich nie do końca pozytywnych emocji.
Mhm. I one się tak piętrzą wszystkie, zakładam.
Dlatego stworzyliśmy program I po raku, który jest skierowany właśnie do tych osób, u którego podstaw leży praca w grupie wsparcia.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że tą grupą wsparcia obalamy ten pierwszy mit, który mają ci pacjenci w głowach, czyli że jestem sam. To tylko mnie spotkało.
Mhm.
Wszyscy się cieszą, wszyscy współpacjenci, z którymi się leczyłem, potrafią wrócić do tego życia, pójść do pracy, nie wiem, zajmować się swoimi dziećmi, robić to, co robiliśmy kiedyś, robiłem kiedyś, robiłam kiedyś, a ja nie potrafię.
A ze mną jest coś nie tak, bo ja nie potrafię.
I wtedy, jeżeli zaczynamy tą pracę w grupie, to tutaj już mamy obalenie tego pierwszego mitu.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli te osoby, które korzystają z programu, będą chciały skorzystać jeszcze z jakichś typów wsparcia, to my im zapewniamy możliwość udziału w różnego typu warsztatach, które organizuje Fundacja Rak'n'Roll, między innymi warsztatach takich metamorfoz wyglądowych, a to po to, że pacjenci onkologiczni w wyniku leczenia zmieniają swój wygląd i nie ma co tutaj się oszukiwać, że nie. Niektórzy tyją w wyniku sterydoterapii, inni chudną. Mogą się zmieniać, nie wiem, w wyniku jakiejś operacji rysy twarzy, może się dziać naprawdę z tym ciałem, mogą się dziać różne rzeczy i nie do końca ci pacjenci muszą siebie akceptować w tym, jak wyglądają po. A dzięki tego typu warsztatom mogą się nauczyć ukrywać swoje mankamenty, wydobywać atuty i poczuć się znowu naprawdę dobrze. Oprócz tego zapewniamy wsparcie doradcy zawodowego, dlatego że choroba nowotworowa często weryfikuje to, z czym się mierzyliśmy i jak żyliśmy wcześniej. I okazuje się, że na przykład praca, w której pracowaliśmy, nie wiem, przez ostatnie 20 lat, to jednak nie jest to, o czym marzyłam przez całe życie.
I nie dawała radości tak naprawdę.
Tak. No tak poszłam do niej z rozpędu, zostałam na kolejne 10, 20 czy tam ilekolwiek lat, a to nie jest to, co ja chciałam robić. I mam tutaj taki świetny przykład naszej podopiecznej, jednej z uczestniczek z pierwszych edycji iPoRaku, która podczas jakichś właśnie warsztatów dookoła tego, co się dzieje jako główny punkt programu, opowiedziała o tym, że ona jest całe życie księgową, ale ona tak naprawdę nie lubi tego, co robi. I ona całe życie chciała być aktorką. No i my tak wtedy wszyscy do niej na tym warsztacie, że Aneta, to zrób coś z tym. I ona tak powiedziała, że w sumie to jest prawda i może by coś zaczęła w tym kierunku robić. I Aneta dzisiaj jest aktorką, gra w takich różnych paradokumentach, serialach. Nie będę wrzucała nazwami, ale wszyscy włączając w okolicach godziny 17 na różnych kanałach możemy na takie paradokumentalne seriale trafić i Anetę w nich zobaczyć w głównych rolach i jest szczęśliwa i spełniona.
I Anetę w nich zobaczyć. I jest szczęśliwa i się spełnia.
Nie mam z nią kontaktu osobistego, widzę na Facebooku, więc myślę, że jest spełniona. Coraz więcej gra, więc zmieniła to swoje życie. Natomiast no, nie każdy musi zmieniać tak bardzo drastycznie. Dlatego w tym pomaga właśnie nasza pani, która jest doradcą zawodowym. Ona pomaga w takich prostych rzeczach typu napisanie CV, znaczy prostych dla niej, dla pacjentów, dla tych podopiecznych niekoniecznie to muszą być proste rzeczy, bo 20 lat temu rynek pracy wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj.
Zupełnie inaczej, tak.
On inaczej wyglądał 5 lat temu niż dzisiaj, więc pomaga poruszać się w tym systemie, jak również prowadzi takie symulowane rozmowy, no i pomaga się odnaleźć właśnie na tym rynku pracy, zaproponuje może jakieś rozwiązania, na które byśmy sami nie wpadli. Ci pacjenci mogą brać również udział w zajęciach sportowych, czyli dołączają do naszego programu Rolling, o którym już był jeden materiał, więc mam nadzieję, że wszyscy Państwo, którzy nas oglądają, o tym wiedzą.
Tak.
I tam ci pacjenci zajmują się swoim rozwojem tej tężyzny fizycznej i dbają o tą profilaktykę wtórną właśnie w postaci aktywności fizycznej.
Tak, myślę, że te wszystkie elementy się składają na aktywizację, na powrót do życia, powrót, który nie jest łatwy.
Dokładnie.
Czy program i po raku, oprócz tych wielu grup, oprócz grupy wsparcia, spotkań z doradcą zawodowym i aktywizacji fizycznej, obejmuje też rozmowy z psychologiem? Czy one się odbywają w ramach tej grupy wsparcia?
Grupy wsparcia prowadzą psycholodzy, psychotraumatolodzy, psychoterapeuci, więc nad tym czuwa specjalista, który jest do tego wykształcony. Natomiast jeżeli ktoś z uczestników będzie uważał, że to jest za mało i razem ze prowadzącym grupę dojdą do wniosku, że takiej osobie przydałoby się wsparcie indywidualne, to my również takie wsparcie zapewniamy. Czyli ta osoba będzie miała możliwość indywidualnej pracy ze specjalistą, z psychologiem, z psychotraumatologiem. Wybierzemy tego specjalistę wspólnie i bezpłatnie będzie mogła skorzystać z takiego rodzaju terapii.
Wspaniale, wspaniale, bo to jest, myślę, bardzo ważne. To już ósma edycja.
8. edycja.
Ósma edycja. Przez te kilka lat zapewne wiele osób skorzystało z programu I po raku. Z jakimi historiami do Was wracają? Z jakim takim feedbackiem?
Po pierwsze, ja dzisiaj już tego programu osobiście nie prowadzę, prowadzi go koleżanka, która też była tutaj na tej kanapie, Agnieszka Mirowska, i do niej można się zgłaszać ze wszystkimi pytaniami. Natomiast jak ja jeszcze miałam bezpośredni kontakt z uczestnikami, to pamiętam, że te osoby przy pierwszym kontakcie to były takie osoby, w których było widać trochę brak światła. One rozmawiały, komunikowały się, gdzieś tam może pojawił się jakiś delikatny uśmiech, ale widać było zgaszonego człowieka. Natomiast zawsze na takich rozmowach podsumowujących wychodzili pewni siebie ludzie, którzy kwitli, którzy mieli pomysły na życie, którzy przyjaźnili się ze sobą, nawiązywali nowe przyjaźnie. I z tego co wiem, tak się dzieje po dziś dzień, czyli każda edycja przynosi nowe przyjaźnie, nowe znajomości, nowe pomysły. W jednej z edycji w grupie krakowskiej panie po skończonej pracy założyły fundację, która pomaga osobom, które przeszły przez chorobę nowotworową i one taką pracą u podstaw, swoim doświadczeniem chcą się dzielić właśnie z innymi, którzy znajdują się w podobnej sytuacji i chcą lokalnie działać po to, żeby ci pacjenci szybciej, lepiej mogli wracać do tego swojego życia.
I pomoc, którą dostały, teraz chcą przekazać dalej i przekazują na pewno.
Dokładnie.
Mówisz o grupie krakowskiej. Jest grupa krakowska, grupa warszawska.
Tak.
A dla osób z innych miast?
I w tej edycji mamy 3 grupy stacjonarne. Grupa w Warszawie, grupa w Gdyni i grupa w Krakowie. Natomiast mamy też grupy 4 online'owe, ale smutna wiadomość jest taka, jeżeli ktoś z Państwa chciałby dołączyć, że w tym momencie mamy jeszcze tylko 3 miejsca do grupy stacjonarnej w Gdyni. Reszta jest zamknięta.
To nie taka jeszcze smutna.
Reszta jest zamknięta, ale no, kolejna edycja będzie za rok, więc zawsze można się zgłosić, nawet jeżeli tam to zgłoszenie miało poczekać i koleżanki miałoby się przypomnieć w przyszłej rekrutacji, czyli nie w tej obecnej, czyli tylko tej za rok.
Jasne. To jak już o zgłoszeniach mówimy, to jak się zgłosić?
Na stronie internetowej jest formularz do wypełnienia.
Mhm.
Jeżeli ktoś ma jakieś pytania związane z tym, to po prostu może się kontaktować z fundacją. W ogóle zachęcam do tego, żeby wejść w program iPoraku poprzez stronę Rak'n'Roll i zobaczyć, gdzie, z czym się możemy zwrócić.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, koordynatorem tego programu jest Agnieszka Mirowska, do niej też jest kontakt na naszej stronie internetowej, więc serdecznie do tego zachęcam, żeby po prostu się odzywać.
Mhm.
Nawet jeżeli ktoś nie jest przekonany do tego, czy chciałby wziąć udział w tym programie, czy to jest odpowiednie miejsce dla niego, to na pewno taka rozmowa pozwoli rozwiać te wątpliwości.
Mhm. Mhm. I rozeznać. No właśnie, a dla kogo jest ten program? Bo oczywiście dla osób, które przeszły raka, zakończyły leczenie onkologiczne.
Mhm. Minimum pół roku po otrzymaniu tej informacji o remisji choroby, maksymalnie 5 lat, ponieważ ten pięcioletni okres to jest ten taki okres, kiedy medycznie jesteśmy uważani za pacjentów w remisji, a nie pacjentów zdrowych.
Mhm.
Natomiast po 5 latach jesteśmy uważani za pacjentów zdrowych i raczej te zaburzenia adaptacyjne nie wystąpią po upływie 5 lat.
Mhm. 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 Tylko one zdecydowanie wcześniej.
Mhm.
Wasz program jest odpowiedzią na lukę w systemie, na jakiś błąd.
Tak, to takie standardowe działanie fundacji.
To takie standardowe, prawda, że każdy wasz program właśnie na jakiś brak odpowiada.
Tak.
A ja myślę, zastanawiam się, co powinno się zmienić właśnie, nie wiem, w naszym systemie, żeby osobom, które przeszły chorobę, było łatwiej, lepiej.
Szczerze?
Mhm.
Myślę, że gdyby pacjent, wkraczając w ten pięcioletni okres remisji, otrzymywał informację o tym, że oprócz wizyt lekarskich musi raz na jakiś czas skonsultować się ze specjalistą typu psycholog czy psychoterapeuta, to byłoby lepiej i łatwiej, ponieważ ten specjalista miałby narzędzia do oceny tego, czy ten pacjent wymaga jakiegoś prowadzenia terapeutycznego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gdyby się okazywało, że tak, to w takim wypadku moglibyśmy tego pacjenta kierować gdzieś tam systemowo dalej do na przykład grup wsparcia. Przecież są takie terapie dzienne dla pacjentów innych chorób, nie wiem, dla pacjentów z zaburzeniami lękowymi, z depresją i tak dalej.
Oczywiście.
To istnieje. Więc dlaczego nie stworzyć czegoś takiego dla pacjentów, którzy wyzdrowieli z choroby nowotworowej, przeszli przez ten trudny okres i teraz przydałaby się im taka lekka pomoc w tym, żeby to ich życie było dużo bardziej jakościowe, bo o tym chyba nie powiedziałam, ale właśnie ci pacjenci, którzy kończą program, oni mówią, że nie wierzyli w to jeszcze te 24 spotkania temu, bo program po raku tak, składa się z 24 spotkań w grupie wsparcia, ale dzisiaj widzą, że to życie po raku może smakować jeszcze lepiej niż to przed rakiem.
Z 24 spotkań. Mhm. Mhm.
Jest bardziej jakościowe.
A czy pomoc psychologiczna w trakcie choroby przekłada też się na ten czas po chorobie?
Pewnie tak.
Mhm.
Znaczy, mamy też pacjentów iPoraku, którzy korzystali ze wsparcia psychoonkologicznego w trakcie. Oni część rzeczy mają, że tak powiem, załatwionych, mówiąc kolokwialnie, i część przepracowanych, ale nie ze wszystkimi emocjami jesteśmy sobie w stanie poradzić w trakcie, bo te, które pojawiają się po, są zupełnie inne, bo w trakcie nam się wydaje, że jak usłyszymy informację o tym, że to już jest koniec, nie ma już nic, To właśnie będziemy wolni, będziemy mogli iść.
Mhm. Mhm.
A tu się okazuje, że tak nie do końca, bo głównie właśnie ten lęk przed nawrotem choroby, lęk przed tym, kim ja teraz jestem w ogóle. No bo kimś byłam kiedyś, potem dostałam informację o chorobie i byłam pacjentem z chorobą, ale tak, często tak.
I była zdefiniowana przez tę chorobę.
Mimo tego, że my jako Rak'n'Roll staramy się mówić, żeby nie definiować pacjentów przez chorobę, to nadal jest Marta, Ania i tak dalej. Ale tak się dzieje, więc byłam pacjentką z chorobą, a w tym momencie kim ja jestem? Jestem tą Martą, którą byłam przed chorobą, jestem kimś z jakimś bagażem, muszę się tego nauczyć.
Trochę nie mam swojej tożsamości, muszę się w nowej sytuacji odnaleźć.
Tak. Tak, to nie dotyczy wszystkich, chciałabym to jasno podkreślić, ale no 1/4 pacjentów średnio to jest dosyć dużo.
Oczywiście. To jest duża grupa. A co może zrobić w takiej sytuacji otoczenie takiej osoby, żeby jej pomóc, a może przede wszystkim, żeby nie utrudniać?
Na pewno nic na siłę, czyli nigdzie na siłę nikogo nie wypychamy, chociaż zdarzył nam się podopieczny, którego zapisała żona i kazała mu przyjść. I on najpierw był bardzo oporny, w ogóle mu się wydawało, że to jest totalnie nie dla niego. Przychodził całą edycję i to była taka edycja, w której naprawdę zawiązała się taka silna paczka przyjaciół. Oni po dziś dzień się trzymają, są w ogóle bardzo blisko zżyci z fundacją, są naszymi wolontariuszami, ale jeżdżą razem na wakacje, spędzają razem czas i naprawdę to wygląda pięknie. Więc czasami to działa, ale nie polecam. Rozmowa i może taka drobna edukacja, może podesłanie jakiegoś filmu, który jest na stronie iPoraku, w którym podopieczna mówi o tym, jak było, a jak jest dzisiaj, co jej ten program dał. Czasami takie delikatne bodźce, gdzieś tam kroki, jakiś artykuł może kogoś zmotywować do tego, żeby o siebie zadbać. I tak jak powiedziałam, jeżeli na przykład kończymy leczenie, nie wiem, w lutym i w tym momencie nie ma rekrutacji, to zawsze możemy się zgłosić do tego programu i dziewczyny, które tą rekrutację prowadzą, odezwą się wtedy, kiedy ona na nowo będzie otwarta i na pewno nie będzie za późno, żeby z tej pomocy skorzystać, bo to jest po prostu ważne dla samego siebie. To jest taki samorozwój, to jest coś dobrego, taki rodzaj opieki, którą możemy sami sobie dać.
A takie zgłoszenie, taka rozmowa to już będzie krok właśnie wykonany w kierunku pracy nad sobą i tego lepszego życia, tego jakościowego życia.
I tego lepszego życia. Dokładnie.
Tak jak zapomniałam imienia pani, która gra w paradokumentach.
Aneta.
Tak jak pani Aneta, która teraz pewnie ma swoje wymarzone życie i pokazuje, że można. I to wspaniała, wspaniała, bardzo inspirująca historia.
Dokładnie.
To jeszcze tak podsumowując. Zakładamy, że ogląda nas ktoś, kto czuje, że do programu iPoraku by się nadawał i co <laughs> to jeszcze ma szansę, bo kiedy w ogóle rusza program?
Jeżeli mieszka w Trójmieście, <laughs> to jeszcze go zapraszamy.
Tak od września.
Od września. Od września ruszają te spotkania. W zależności od miasta, czy tam grupy online'owej, to jest jeszcze ruchome i to może się przesunąć nawet do października.
Jasne.
Wtedy ruszają spotkania. One się odbywają raz w tygodniu, w zależności od formy stacjonarnie bądź online. 24 spotkania, czyli to wychodzi z pół roku mniej więcej.
podczas których przerabia się takie tematy, które są tak dobrane przez te lata edycji, że wiemy, że na pewno są uniwersalne dla każdego.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli w grupie pojawi się jakiś temat, który mocniej rezonuje, tak, wart jest przepracowania, to terapeuta za tym pójdzie.
Wart jest przepracowania, tak.
On nie zostawi tego tematu, nie powie, tutaj mamy sztywną listę i będziemy teraz to robić.
Mhm. Proszę się nie odzywać. <laughs>
<laughs> Tak. Natomiast no, są te tematy wybrane właśnie przez specjalistów razem z pacjentami, które we wszystkich tych osobach, które się zgłaszały, rezonowały i które były warte uwagi i warte tego, żeby je po prostu załatwić w jakiś sposób.
Mhm. Mhm. Także jeżeli ktoś jest z Gdyni, ma jeszcze szansę na tegoroczną edycję, a jeżeli nie, to nie tracimy tutaj nadziei i zapału, tak.
Trzy miejsca do grupy stacjonarnej jeszcze mamy. Proszę się odzywać, tak. Natomiast chciałabym jeszcze jedną ważną rzecz podkreślić.
Mhm.
Jeżeli ktoś z Państwa ma w tym momencie problem, właśnie taki, o którym mówimy, czyli z zaburzeniami adaptacyjnymi, z jakimś powrotem do tej pełni aktywności społeczno-zawodowej, a nie ma możliwości załapania się na tą grupę wsparcia w tej edycji, to i mimo wszystko niech się do nas odezwie.
Mhm. Trudnościami, tak. Mhm.
Jeżeli to będzie poważny problem, to my nie zostawimy tej osoby bez pomocy i spróbujemy jej pomóc indywidualnie. Natomiast jeżeli ktoś może poczekać, to do przyszłej edycji serdecznie zapraszam.
Super. Bardzo Ci dziękuję i za Wasze działania, i za tę rozmowę. Państwa zapraszamy do kontaktu oczywiście z Fundacją Rak'n'Roll, do obejrzenia naszych poprzednich odcinków, w których mówimy właśnie między innymi o programie Rolling, ale o wielu innych wspaniałych działaniach Fundacji.
Mhm.
Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję.
Pięknej reszty dnia dla Państwa.